Cześć kochani. Właśnie byłam na kontroli kardiowertera. Nie są dobre wieści. Serce mi coraz bardziej słabnie. Bateria mojego kardiowertera też jest coraz niższa. Zostało 65%, serduszka 20%. Więc przepraszam, bo muszę powietrze złapać. Więc chciałabym Was prosić, abyście pomogli mi w jakiś sposób. Rzucając nawet złotówkę. To będzie dla mnie bardzo dużo. Przepraszam, bo zatyka mnie. Nie wiem, co mam jeszcze powiedzieć. Pozdrawiam Was serdecznie. Pa.